Witajcie! Wybudujemy domek albo wykonamy inną kompozycję, przekształcając tabelę, a przy okazji się czegoś nauczymy. Na początek przypominam, że tutaj zmieniamy widok wstążki. Ja wybieram taki widok. Wstawię tabelę. Wstawianie, tabela. Wybiorę sobie taką. Nie zas... Przepraszam. Tak. Tabela się pojawiła. Powiedzmy, że to będzie domek. Chcę tutaj zrobić okienko z czterema szybkami. W związku z tym w układ tabeli wybieram sobie podziel komórki i chcę, aby były dwie kolumny i również dwa wiersze. OK. Pierwsze okienko mam. Wykonuję drugie okienko. Tym razem zrobię inne. Podziel komórki. Chcę trzy kolumny, takie z trzema szybkami pionowymi i jednym wierszem. Mam drugie okienko. Trzecie wykonam podobnie jak to pierwsze, czyli dwie kolumny, dwa wiersze. Mam już trzy okienka. Być może ta część tabeli jest mi niepotrzebna, w związku z tym zaznaczę i z układ tabeli wybiorę kolumna usuń. Następnie stwierdzam, że mój domek jest trochę może za niski. W związku z tym wstawiam sobie gdzieś w tym wierszu, nie wiem, mogę cały wiersz zaznaczyć, wystarczy, że wstawię kursor. Chcę podwyższyć mój domek, bo chcę jeszcze takie duże okna na dole zrobić. Mój dom będzie piętrowy. Wstaw kolumny poniżej. Wiersze, przepraszam. Oczywiście mogę również powyżej wstawiać. To już nie ma znaczenia, jak sobie wybiorę. Chcę inne okno zrobić. Teraz będę robić inaczej. Z tych dwóch komórek najpierw zrobię jedną, czyli wybiorę polecenie scal komórki. Scal komórki.
Z tych dwóch komórek również zrobię jedną. Znów wybieram scal komórki. A teraz chcę przerobić tutaj na okno i chcę zrobić podziel komórki, dwie kolumny, jeden wiersz. Dwie kolumny, jeden wiersz. Z tą komórką zrobię tak samo. Znów podzielę na dwie kolumny, czyli dwie pionowe części, a wiersz tylko jeden i utworzyłam takie duże okno. Podobnie wykonam następne. Zmieniłam zamiar. Drugie okno wykonam inaczej. Tutaj ludzie jeszcze śpią, więc zrobię tak. Mają zamknięte okno okiennicami. W związku z tym zrobię tak. Najpierw scalę te komórki, a następnie podzielę liczba wierszy jeden. Chcę tylko podzielić w pionie. Powiedzmy, zrobię tak. I wyobrażam sobie, że to są takie zamknięte żaluzje. Teraz jeszcze patrzę, trochę za blisko jest to pierwsze piętro od, od parteru, w związku z tym wstawiam tu kursor lub zaznaczam ten wiersz, nie ma to znaczenia, zaznaczam. I teraz chcę wstawić jeszcze wiersz powyżej, jeden albo może dwa, bo musi być jakiś odstęp między pierwszym a drugim, między parterem a pierwszym piętrem. Teraz mogę na przykład, już żeby mi się nie myliło, co jest oknem, a co nie jest, mogę sobie okna pocieniować. Tym razem klikam na projekt tabeli, przy czym pamiętamy, albo znajdujemy coś w układ, albo w projekt tabeli. Ja też czasami nie pamiętam i przełączam się. Pocieniuję sobie te komórki, żeby to było okno. Niech to okno będzie powiedzmy takie jasno-niebieskie. No to to okno, przepraszam, oj, nie tak daleko chciałam. No, czemu mi się to tak nieładnie zaznacza? O, spróbujmy w tę stronę. O, poszło dobrze. To nic, te dolne części komórki też się pokolorują. I też zaznaczam na ten sam kolor. I to okienko również, i to również. Cieniuję na razie na ten sam kolor. A tu, gdzie są jeszcze zamknięte żaluzje, pocieniuję sobie na inny kolor. No, na przykład niech one będą takie brązowe.
Postanowię jeszcze u góry zrobić dach. W związku z tym wstawię kolumnę, wiersz, przepraszam, u góry. U góry wstawię wiersz, czyli powyżej wstaw wiersz. Może jeszcze jeden. I ten górny wiersz, oj, przepraszam bardzo, uciekła mi tabela coś. Uciekła mi, słuchajcie, muszę klawiszem backspace, coś, coś tu kliknęłam i tak mi wyszło. Zaznaczę sobie ten górny wiersz, scalę, więc układ tabeli i scalam. Zamiast tych kilku komórek powstała jedna długa, a następnie projekt tabeli pocieniuję sobie jakiś sobie kolor tutaj wybiorę na dach. Powiedzmy, niech ten dach będzie taki. Chcę zrobić drzwi, scalę komórki, scal komórki, projekt pocieniuję sobie tutaj jakoś te drzwi. A może one są trochę za niskie, może te okna są za blisko ziemi tutaj. Bo mogę sobie chwycić za krawędź tabeli. Pamiętamy, że krawędzie tabeli możemy sobie również przesuwać i z tego też możemy skorzystać. Słuchajcie, domek może zostać otynkowany na biało, możemy go pocieniować jakimiś kolorami, to już wasz wybór. Chciałabym, żeby skorzystać ze scalania komórek i z dzielenia komórek i z cieniowania komórek. Dziękuję za uwagę.